Niemcy na torach, Szwedzi w porcie, a Polacy w kolejce po kontrakty. To repolonizacja według premiera. Choć hasła, które głosi, brzmią pięknie.
Jeśli możemy znaleźć polską firmę tam, gdzie wydajemy nasze podatników miliardy złotych, tam musimy umożliwić Polakom i polskim firmom uzyskanie równych warunków.
Fakty mówią jednak same za siebie.
Po pierwsze, no, wykluczenie z przetargu na produkcję taboru kolejowego i to przetarg kilkunastomiliardowy polskich podmiotów. Tutaj ten przetarg zwycięży ktoś z zagranicy i to jest już niemalże pewne. Po drugie, sytuacja w P K P Cargo, masowe zwolnienia, wyprzedaż majątku, wyprzedaż wagonu. No, są tacy, którzy twierdzą, i coś w tym jest, że to próba zrobienia miejsca innym przewoźnikom towarowym, czy to z Niemiec, czy to z Ukrainy, i w ten sposób wyrugowania P K P Cargo z tego wielkiego rynku przewozu towarowego.
Przykładów nie brakuje. Spółka Balt Cargo, nasz kluczowy operator przeładunkowy, przeszła w ręce niemieckiego giganta Rhenus. Niespójność w słowach i czynach Donalda Tuska zauważa nie tylko opozycja, ale też wielu ekonomistów.
Z jednej strony realizuje on projekty jeszcze z czasów rządów PiS, czyli na przykład Centralny Port Komunikacyjny, i próbuje coś mówić o patriotyzmie gospodarczym, a z drugiej strony no, zachowuje się tak, że firmy polskie są wypierane bardzo często z dużych inwestycji, nie mogą brać udziału w przetargach, więc wychodzi taki troszeczkę potworek, duże zapowiedzi dotyczące patriotyzmu gospodarczego, a ostatecznie okazuje się, że największe zamówienia dostają firmy szwedzkie, niemieckie lub nawet czasem tureckie. Jak to możliwe?
Niemożliwe, a jednak. Terminal w porcie w Gdyni oddany w zarząd Szwedom, a takich przykładów jest więcej.
Nieopodal położony Bałtycki Terminal Zbożowy, kolejny terminal, został przekazany konsorcjum kanadyjskiemu. Tak w praktyce wygląda repolonizacja, którą zapowiada Donald Tusk. Z przerażeniem należy patrzeć na kolejne zapowiedzi repolonizacji, bo wygląda na to, że on naprawdę chce sprzedać polskie porty, ale na pewno będzie dążył do tego, aby zmniejszały swoje przeładunki, bo to jest w interesie Niemiec.
Opozycja mówi wprost. Polskie firmy, które miały równe szanse, mogą tylko patrzeć z boku.
Pamiętajmy zasadę, że kapitał ma narodowość. Każda złotówka, która zostanie u nas w kraju, wzmocni naszą gospodarkę. Terminal promowy w Gdyni w rękach Szwedów.
Bulk Cargo w Szczecinie w rękach Niemców. Jakie kolejne spółki będą trafiać w ręce firm spoza Polski? Z tego co wiem, to nawet obsługę bagażową w przyszłym C P K będą mieli Holendrzy. Czy to jest repolonizacja? Nie sądzę.
W ocenie ekspertów, jeśli nasza polityka nie zostanie skorygowana, Polska zostanie pozbawiona suwerenności gospodarczej i możliwości decydowania o własnej przyszłości.
Aby państwo mogło być podmiotem, a nie przedmiotem w stosunkach międzynarodowych, musi być suwerenne gospodarczo. A ta suwerenność gospodarcza oznacza kontrolę nad infrastrukturą, na przykład transportową, energetyczną oraz niedopuszczenie do sytuacji, w której obce podmioty, podmioty z innych państw, nawet teoretycznie przyjaznych, mogłyby mieć choćby potencjalnie decydujący głos przy tego typu kluczowych zasobach.
W tle kolejne rewelacje. Kluczowe stanowiska w spółkach, które miały być sercem polskiego rozwoju, oddawane są ludziom powiązanym z zagranicznym kapitałem. Przykład? Centralny Port Komunikacyjny. Projekt, który miał być symbolem polskiej suwerenności infrastrukturalnej. Na szefa Rady Naukowej Zintegrowanej Sieci Kolejowej przy C P K powołano prezesa Fundacji ProKolej. W Radzie tej fundacji głównie przedstawiciele niemieckiego biznesu Siemens Mobility, Arriva czy Deutsche Bahn Cargo. Historia lubi się powtarzać. Ponownie polskie firmy traktowane są jak podwykonawcy i to drugiej kategorii. To już nie tylko kwestia politycznych sporów, ale naszej przyszłości. Bo jeśli dziś oddajemy kluczowe sektory gospodarki w obce ręce, jutro to oni będą decydować, kto w Polsce będzie miał pracę, ile zapłacimy za energię czy żywność i jak naprawdę będzie wyglądać nasza niezależność. Aleksandra Gołda, Republika.